Faceci zabijają się o fajne dupy, takie na widok, których ślinią się ich koledzy.
Tak.
Tylko problem w tym, że najczęściej te fajne dupy to tylko atrakcyjne opakowanie i wątpliwej jakości treść, której daleko do wartościowej kobiety, która coś sobą reprezentuje.
Jeszcze korzystam
Później zostaje już tylko płacz, bo fajna dupa okazała się być tylko fajna, jak miała zajęte usta i się nie odzywała.
biletów. Ostatnie chwile
Cóż ci mogę rzec?
tego lata.
Trafił swój na swego. Znalazłeś to, czego szukałeś. Możesz mieć pretensje tylko do siebie, bo jeśli twoje oczekiwania były płytkie, to nie dąsaj się, że nie dostałeś zaradnej kobiety klasy premium, tylko marną podróbkę z dwoma lewymi rękami.
Smutne to jest. Zaraz zobaczymy plażę. Podejrzewam, że będę chyba ja jedna na tej plaży.
Dlaczego tobie miałoby się należeć?
No.
Za co? Za to, że myślał za ciebie fiut?
Zobaczymy, co
Jeśli chcesz fajnej kobiety na długie lata, to zacznij od siebie.
trzeba przetrwać.
Zadbaj o to, by być dobrym i interesującym człowiekiem.
Ale
Wtedy wartościowa kobieta znajdzie cię sama. Takiej dziewczynie nie będziesz musiał imponować powierzchownościami, drogim zegarkiem od taty, samochodem pożyczonym od kolegi. Bądź normalnym gościem z zasadami i klasą. Wartościowe kobiety najbardziej cenią sobie szczerość i prawdę. I na sam koniec pamiętaj. Kobietę należy zdobywać każdego dnia na nowo, bo prawdziwą sztuką nie jest zdobycie kobiety, lecz zatrzymanie jej przy sobie.
Patrzcie Państwo. Patrzcie Państwo. Ja tu sama dzisiaj będę. Sama na tej plaży będę sobie leżała. Ach, ludzie lubią zbiegowiska. Troszeczkę są jakieś pojedyncze odludki. Aha. No tutaj jeszcze jest, otworzyli, także jest szansa, że można coś sobie zjeść. Ale jakieś tylko słodkości. No to schodzimy. Woda się zrobiła czyściejsza. Tak. Zobaczymy, no woda jest jakby bardziej niebieska. Tu jest trawka, tam są piaski. A co się dzieje na piaskach? Na piaskach również luzik. O, chyba dzisiaj sobie kocyk rozłożę na piasku. No ale woda jest przyjemna, czyściutka.